Dzisiaj tworzymy mural, który nazywa się Co-Creating Remedies, co znaczy w tłumaczeniu takie wspólne leczenie, ale w jakimś takim bardziej emocjonalnym formacie. I było zaangażowane około 40 osób w absolutnie różnym wieku, różnym doświadczeniu. Nie obowiązkowo było tu żadne twórcze doświadczenie, a tylko właśnie to zaangażowanie, aby stworzyć coś razem. Najbardziej to są osoby z Ukrainy i Polski, ale także dołączyli się do nas na przykład osoby z Białorusi oraz z Hiszpanii na przykład. Tworzymy ten mural i ma on sobie taki najgłówniejszy pomysł o tym zjednoczeniu i o tym takim pozytywnym nastawieniu między dwoma krajami, Polski i Ukrainy. I właśnie jest on stworzony naprawdę bardzo różnymi ludźmi, które wspólnie zdecydowali dzisiaj spędzić ten czas razem i stworzyć coś większego i na dłuższe lata, aby pokazać ten pomysł razem. Jutro zapraszam na prezentację oficjalną tego muralu. Będzie on już skończony, więc oficjalnie zapraszam o 13:30 zobaczyć, trochę powiemy więcej o tym.